Zapraszam do środeczka. Zaczniemy od najdroższej rzeczy w tym samochodzie.
Czyli pokaż pan, czekaj, zrób mi miejsce, żeby ładnie tutaj wychwycić.
Pokaż, pokaż pan. Co to są?
Co to są? To są...
To są fotele Recaro C S oryginalne.
Mhm.
I jak jeszcze jeden element yy, na tym samochodzie są z Renault Megane.
Mhm.
Udało się je kupić za zajebiste pieniądze.
Ale możemy pokazać tutaj Renault Sport.
Możemy pokazać, to nie będzie domyślnie, oryginalnie zostanie to przeszyte. Yy, fotele są wpyte, są z poduszkami, natomiast poduchy nie są podłączone. Zrobiłem yy, rezystorek, tak przy okazji dwułomowy, jakby ktoś się kiedyś zastanawiał, jak zgasić poduszkę.
Mhm.
E, więc to jest to.
Okej, ale masz jeszcze jeden bajer w tych fotelach, którego nie ma większość osób.
Tak?
No, grzane dupy.
A, ha, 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 ha.
No, które działają i normalnie tutaj wtedy sobie siadasz i tu, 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 tu ładnie grzeje.
Otóż to. Tak, fotele są podgrzewane, to jest zdecydowana prawda.
Mhm.
Udało się tak zrobić, że ściągając poszycie, dopasowałem oryginalne maty, które są z oryginalnych foteli, najzwyklejszych foteli z tego samochodu. Nie z oryginalnych Recaro, chociaż
Dobra, a na siedzisko, na szerokość, na długość?
yy, musiałem troszkę przyciąć.
Mhm.
Tam w środku w macie jest drucik, jak popatrzysz sobie pod światło, to widać ten drucik, jak on idzie, więc przykładając matę do fotela, mogłem sobie mniej więcej odrysować kształt, w sensie naddatek materiału, który mogę uciąć z tej maty.
No. Mhm. No. Mhm.
E, no nie wpływa to na grzanie, no bo grzeje tam, gdzie drut, tak? I to się dopiero rozchodzi po całości, e, więc tu mamy pół biedy.
No tak. Dokładnie.
Natomiast nie chciałem też, żeby na przykład czuć to pod dupą, w sensie ten naddatek materiału, żeby go gdzieś tam pozawijać i tak dalej, żeby się raz, raz żeby się nie odznaczał, a dwa właśnie, żeby nie było go czuć pod dupą, jak będę siedział na fotelu, żeby tam, żeby mnie to nie irytowało, nie?
No. Żeby się nie odznaczał, bo jednak jest skóra. Mhm. No.
Więc tak, racja, fotele są podgrzewane, oczywiście podgrzewane są siedzisko, jak i oparcie.
Mhm.
E, działa zajebiście. No i to jest... E, tak, tak, no chwilę trwa, zanim się nagrzeją, tam gdzieś parę minut, pięć sześć minut, zanim zacznę czuć.
Zwłaszcza, że skórka zimą, wiem coś o tym, bez grzania to jest ciężki temat. No.
Natomiast no i tak jest lepiej, i tak jest lepiej mimo wszystko, nie?
Niż bez.
Niż bez.
Mhm.
No i kolejnym bajerem, który udało nam się zrobić, który jeszcze nie jest skończony, ale to jest totalny custom, jest taka osłonka, bo oczywiście fotel ma modyfikowany spód i mamy wycięte na laserze logo Recaro, które będzie podświetlone.
Tak. Ale to jest custom. Od spodu L E D-em.
Będzie od spodu L E D-em, ewentualnie całkiem białym takim paskiem, natomiast będzie to tylko i wyłącznie kolor biały, bez żadnego disco e, i bardzo delikatnie.
Mhm. Tak, natomiast wspomnijmy, że to nie jest plastik, tylko to jest stal nierdzewna.
Tak, to jest nierdzewka. E, tak to wygląda. Oczywiście po pięciu próbach i błędów udało nam się w końcu dopasować kształt idealny.
Mhm.
E, śrubki, śrubki z ocynku. Myślę, że one tak zostaną. Natomiast prawdopodobnie blacha będzie pomalowana w czarny połysk.
Czarny połysk.
Tak, e, może nawet by się udało gdzieś trochę wrzucić P P F-ki, żeby to się nie palcowało, nie kurzyło jakoś za mocno, nie rysowało, bo to wiadomo jak jest.
Nie rysowało, bo piano black to się rysuje od patrzenia.
No czasem nawet, nawet jak tutaj wycierasz e, szmatką, no to gdzieś zahaczysz zawsze.
Mhm.
No z czasem niestety wiadomo jak jest z czarnym, nie?
No dokładnie.
Więc to na pewno będzie widać. E, fotel jest regulowany przód-tył, nie ma regulacji wysokości. Musieliśmy wybebeszyć wszystko z racji tego, żeby siedzisko było stosunkowo nisko.
I tak dość wysoko zagłówek wychodzi.
E, to jest raz, natomiast no, z oryginałem i tak się mieścił, nawet na tym oryginalnym stelażu z Renault.
Mhm.
Mieścił się tutaj na wysokość. Natomiast no wtedy ja bym siedział tak, że mógłbym kierę dać sobie między nogi jak kierowca Autosana albo innego mana, nie?
No dokładnie.
<laughs> Natomiast tak, no i oczywiście działa składanie i działa regulacja oparcia, no standardowa rzecz, i przód tył.
Składanie, przesuwanie. Czyli tak naprawdę swap w pełni funkcjonalny, stary.
W pełni funkcjonalny, tak naprawdę, no nie potrzeba mi jest regulacji wysokości.
Bo jest ustawiony pod ciebie.
Udało nam się po y, kilku próbach też z Jackiem dojść do tego, żeby ten fotel e, był naprawdę stosunkowo nisko.
Zgasło nam światło, ale powiem ci, że fajny klimat to zrobiło w środku.
No i elegancko.
No.
To wracamy ze światłem.
Tak.
E, przy okazji kolejna część motywu z Burga. Nürburgring.
Też w karbonie.
To taki tor jest gdzieś ponoć w Niemczech.
A ja myślałem, że to są te ich takie... A nie, to wursty są. <laughs> Takie do jedzenia.
<laughs> Nürburgwurst.
Nürburg Wurst, tak. Nürburg Wurst.
Do tego wszystkiego niebieskie pasy, chociaż szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że po czasie lepszy byłby ciemny niebieski.
Mhm.
Tylko minus jest taki, że kolejny odcień niebieskiego to już jest taki mocny granat.
Granat. Mhm. A tu jednak nawiązujesz trochę pod paletę od O P C.
E, tak nawiązuje, natomiast wydaje mi się z biegiem czasu dorosłem do tej decyzji, że tamten byłby mimo wszystko lepszy, bo w środku jest ciemno.
No. Mhm. Dobra, pytanie. Pasy robiłeś custom?
Tak, pasy są custom, ale są z certyfikatem.
Mhm.
E, udało się nawet człowiekowi przeszyć oryginalną plakietkę tam na dole z tamtych pasów. Natomiast one są naprawdę z certyfikatem, człowiek ma na to papiery.
Mhm.
Nie kosztuje to drogo. E, wydaje mi się, że w granicach czterystu złotych za oba. W sensie przód.
To musiało być dawno temu, bo nie wiem, czy widziałem prawdę, czy nie. Może teraz ktoś mnie poprawi. Ale widziałem ostatnią ofertę y, kompletu pasów, czyli pięć sztuk do normalnego auta w okolicach dwóch tysięcy.
Tak. No to jakbyś tutaj czterysta plus czterysta, osiemset plus tam...
No liczmy tysiąc, dobra, niech będzie pięć pasów, bo jeszcze środkowe dwie stówy.
No. No niestety Mati nas nie oszczędza i każdy chce zarobić na chleb, nie?
No dokładnie, więc mówię, mi się gdzieś obiła o oczy, bo nie powiem, że o uszy, ale o oczy oferta, gdzieś na fejsie chyba i właśnie widziałem, że coś około dwóch tysięcy.
A...
Fakt, że też było z papierami, full legal i tak dalej, że to nie jest jakiś Marian szyje, wiesz, tam gdzieś w kanciapie na maszynie, na łuczniku.
Mhm. Możliwe. Możliwe, nie wiem. Jeśli mogę, to oczywiście myślę, że mogę. Człowiek nazywa się na Facebooku Pasy w kolorze.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Jak wpisze się ciągiem, to gościu ma takie kolorowe logo z kilkoma różnymi właśnie tymi.
No. Mhm.
Można sobie znaleźć, napisać do człowieka.
Jesteś zadowolony, polecasz.
Nie no, zrobił zajebiście, wszystko pasuje, gra elegancko, kolorek dobrany.
Super.
I gościu jest całkiem taki sympatyczny, normalnie się z nim rozmawia, a nie jak z niektórymi, nie?
Mhm.
Tak, tak. Czasem tak bywa. No to co, lecimy dalej do środka.
E, ze środka mamy customową kierę. Kiera jest spłaszczona u dołu, obszyta alkantarką e, z niebieskim przeszyciem.
Na bokach perforacja.
Na bokach perforacja, tylko właśnie tu jest ten minus, bo to się mocno robi z matowego, robi się takie trochę tłuste. No niestety od rąk, od wszystkich innych rzeczy.
No musiałbyś A P C-kiem bądź czymś innym czyścić co chwilę.
E, tak, tylko to przynosi krótkotrwały efekt.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że dużo lepiej byłoby e, zrobić całą w alkantarze.
Ale Alcantara ponoć się wyślizguje.
Też się wyślizguje, ale z drugiej strony, tak jak tu na przykład widzisz, nie wygląda to tragicznie.
Mhm. Nie, mimo że jeździsz bez rękawiczek na co dzień.
No,
<laughs> Znam ludzi stary, co jeżdżą na co dzień, nawet do Biedronki zakładają rękawiczki, nie mając Alcantary.
ja wiem, ale ja jestem ze mnie taki driver jak atleta, więc spokojnie. E, w każdym razie, w każdym razie myślę, że kiedyś rzeczywiście, tym bardziej, że plany są na dechę.
Mhm. Tak.
E, I do tego wrócimy jeszcze w przyszłości.
Tak, bo na razie mamy plastik.
Na razie mamy oryginalny plastik, dokładnie tak. E, też tutaj mamy zmienione listwy. Listwy też są wzór karbonu, tak jak było zrobione na zewnątrz. E, jest to chyba trochę inny wzór, bo listwy tu od świateł i na drzwiach robił inny człowiek.
Mhm.
E,
I pewnie tutaj przy mieszku.
tak, tu przy mieszku niestety tutaj jest mała rzecz, stała mi się kiedyś, to moja wina.
Mhm.
Ale przyjdzie dzień, że będziemy to jeszcze robić. No niestety taki to jest wóz, że jest używany na co dzień.
No.
Więc mimo, że to jest, powiedzmy sobie, projekt, chociaż nie wiem, kto robi z Opla projekt,
<laughs> A kto robi z Meganki dwójki projekt?
czyli pojebani jesteśmy razem.
Tak.
Czyli nie, ale nie szkodzi.
Nie, nie, przynajmniej coś nowego.
Jak nas zamkną, to też możemy iść do jednej tej.
Tak, do jednej celi.
<laughs> Jednej celi, kurwa.
<laughs>
E, natomiast najciekawszą rzeczą jest chyba tak naprawdę na chwilę obecną to, jest to zwykły tablet z ramką, nie ma tu żadnej takiej jakiejś e, e, czarnej magii.
Mhm.
Wszystko jest ustawione, wszystkie aplikacje, które funkcjonują i tak dalej, i tak dalej, e, są zrobione przeze mnie, poukładane to jest. Natomiast największym bajerem jest aplikacja e, auto.
Auto.
Jest to nic innego jak Droid on Car, który bardzo dużo ludzi zna.
Mhm.
E, jak włączymy sobie zapłonik, to też pojawiają nam się całkiem inne rzeczy. Możemy sobie zarządzać klimką. E, wszystko, co tu jest oryginal-, na oryginalnym wyświetlaczu jest, działa, funkcjonuje bez zarzutów. E, ma kilka swoich wad, może kiedyś spróbuję o tym opowiedzieć jeszcze. Natomiast na pewno działa e, i jest to przydatne, bo nawet jak wyłączymy sobie samą aplikację, a jakieś komunikaty się pojawiają, to one się pojawiają mimo wszystko.
Mhm. Czyli tak naprawdę podgląd z O B D też masz.
Wszystko, dokładnie tak.
Mhm.
Natomiast też y, samo sterowanie na przykład nawiewem, klimatyzacją, pojawiają się rzeczy, które są nam niezbędne, nie?
Wszystko się wyświetla. No możesz pokazać jeszcze raz.
Kierunek nawiewu, tak, to się wszystko działa, zmienia, funkcjonuje na pewno.
Tak, wszystko się zapala.
I to jest duże ułatwienie, ze względu na to, że tamten oryginalny wyświetlacz, co już też mówiłem, no to jest po prostu tragedia, nie?
Wygląda brzydko.
No jeszcze ten kolorowy wygląda znośnie, ale no jest mocno...
Ale jak jest ten pomarańczowy, czy jaki on tam ma odcień, to jest...
Tak, ale jest mocno ograniczony funkcjonalnością, nie?
Mhm.
Jakąkolwiek. A tutaj wrzucasz sobie czy radyjko, czy Spotify'a, czy e, nawigacja, no chyba najistotniejsza rzecz, tak na dobrą sprawę. Nawet do poruszania się na co dzień można korzystać z asystenta, czyli mówić do tego tabletu.
Czyli tak naprawdę masz Hey Opel.
Prawie że. I szczerze mówiąc, kombinowałem z tym kiedyś i da się to zrobić.
No. Funkcje głosowe uruchomić.
Tak, że zamiast Hey Google mówisz po prostu Hey Opel albo cokolwiek sobie tam ustawisz.
Mhm. No.
E, nie miałem już potem czasu, żeby z tym y, działać, ale zrobię to przy okazji kolejnego tabletu, jak już będzie bez ramki, nie?
No, wiadomo. Dobra. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Ja tu widzę fajną ikonkę z napisem O P C.
Tak.
I to jest Overpower Control, tak?
To jest Overpower Control, tajemnica.
Albo Overpower Car.
Tajemnica, aplikacja się pisze.
Mhm. A, czyli to jest w fazie dopiero projektu.
Zobaczymy, jak będzie to w przyszłości. To będzie już w nowym tablecie, ale aplikacja będzie miała za zadanie sterować przepustnicą od wydechu, e, pokazywać, kiedy włączony jest tryb sport, e, i kilka takich ciekawostek, typu na przykład e, odczyt temperatury z czujnika temperatury oleju.
No. Czyli taka trochę telemetria będzie wrzucona.
To będzie taka, taka trochę telemetria, ale no musimy to zgrać tak, bo będzie po prostu kilka różnych czujników, e, sygnały analogowe, cyfrowe, pierdoły, żeby to jakoś miało ręce i nogi.
Mhm. Żeby to działało.
Zobaczymy, co da się połapać, ale to jest takie moje małe marzenie i zobaczymy, czy da się to zrobić, nie?
Mhm.
W sensie, żeby to...
Okej, ale gaj-, Geigery zostają.
Geigery zostają, no są w miarę istotne, za chwilkę je pokażemy. E, pewnie jeden już zauważył, jak ktoś jest w miarę kumaty, że jest przycisk start-stop, ale jest też stacyjka. <laughs> A to jest, to jest zabezpieczenie antykradzieżowe.
Mhm.
Nie, sorry, nie działa. Po prostu nie działa.
Ale ogólnie mógłby działać.
Mógłby działać, musiałbym jeszcze parę rzeczy dołożyć do tego.
I teraz oświeć mnie, to jest oryginał.
Jest oryginał, da się zrobić, tylko po prostu trafiła się czarna konsola.
Mhm. No.
W bardzo ładnym stanie, mimo że już trochę też po niej widać, może kiedyś da się ją jeszcze wypolerować. E, z dziurą na guzik. No to nie zostawię, dokładnie, nie zostawię po prostu dziury, tak?
Czyli z wersji z Keylessem.
No, myślałem nawet kiedyś o tym, żeby ten guzik przerobić na sterowanie przepustnicą również, e, jako jakąś alternatywę, albo po prostu no szybsze jest to niż w samej aplikacji.
No, no. Mhm. No.
E, i pewnie to będzie najpierw niż aplikacja, więc tak, taki jest plan dokładnie.
Czyli głośno, cicho.
E, natomiast cały środek, reszta jest seria, zmienione jest tylko podświetlanie, możemy to pokazać, jak wyłączysz lampę, to może będzie trochę lepiej widać.
Widać, widać dobrze.
No, podświetlanie jest zrobione na biało, z malutkimi akcentami na niebiesko, ze względu na to, że za dużo koloru to też jest trochę brzydko.
Niebieskimi. Mhm.
E, nie widziało mi się to.
Tak, ale powiem Ci, że bardzo fajnie pasuje z przeszy-, przeszyciami, na przykład jeżeli chodzi o mieszki.
Kombinowałem parę razy. Tak, mieszki i gała są przeszyte, mieszki są z alkantary. E, nitka jest całkiem spoko zrobiona, też ładny kolor.
Tak samo na ręcznym.
Tak samo na ręcznym, dokładnie.
Nawet podświetlenie na kawę z maka masz.
Nawet na podświetlenie na kawę z boka też mam.
Tak.
Działa całkiem rzeźko, mimo że kupiony na AliExpress.
Mhm.
Ale działa spoko. Jest, wiesz, o tyle jest jaki plus, że je dopiero się włącza, jak postawisz kawę, w sensie kubek, czy wodę, czy cokolwiek, bo czujnik jest zmierzchowy e, na samej górze tej podstawki.
Spoko. No. Mhm. Serio?
I jak podstawisz, to dopiero wtedy się zaświeci. A jak ją wciskasz z boku, to zmienia kolory, możesz sobie wybrać, nie?
Dobry bajer.
<laughs> Kosztowało może z półtora dolara.
Ja pierdzielę.
<laughs> Także zajebiste.
No.
Tak się robi u Chińczyka zakupy, nie?
U góry też masz zmienione kolory.
Yy, tak, u góry są zmienione kolory, no lampka klasycznie w ledzie.
Mhm.
Mamy geigerki.
Mhm.
Geigerki są dwa, temperatura oleju i E G T. E G T jest dosyć istotne w tym samochodzie, chociaż tak na dobrą sprawę e, przy ostatniej modyfikacji kolektora, a właściwie jego zmiany, o czym opowiemy przy okazji opowiadania o silniku, e, to już nie ma takiej tragedii.
Mhm. No. Powiemy później. No ale jednak lepiej mieć ten podgląd.
E, dużo lepiej jest mieć ten podgląd, tym bardziej, że no czasem zalejesz nie wiadomo jakie paliwo, nigdy nie wiesz, co się trafi, a upalać chcemy zawsze.
Dokładnie. Po to robimy moc.
Po to robimy moc. Geigerki po włączeniu wyglądają tak.
A moc zdradzałeś?
Moc nie zdradzałem, przyjdzie, przyjdzie na to czas, dokładnie.
To nie zdradzamy, przyjdzie na to czas. Tak, no wiadomo, jak w Geigerach jest dyskoteka na początku.
Tak, chociaż tyle z tej dyskoteki trzeba później. <laughs>
Ale powiem Ci, że bardzo kreatywne podejście na przykład do przeciwmgielnych.
A to muszę, muszę się niestety pochwalić, a właściwie przy okazji przyznać do czegoś, bo pomysł jest ukradziony z jednej grupy samochodów, które nie powinny się na tym kanale pojawić.
Mhm. No. Aha, okej, dobra, nie mówmy głośno, bo nas zjedzą.
Ale powiem ci szczerze, że no kiedyś tak stwierdziłem, że to jest zajebisty pomysł tak naprawdę.
No bo wiesz, jakby to było wszystko na biało, tak naprawdę nawet w biegu, jakbyś zapomniał, które są przednie, które tylne, gdzie raczej to jest no, logiczne, <laughs> ale zdarza się.
Tak. Tak. Dokładnie. No tym bardziej, że no idealnie kolory korespondują z kontrolkami, nie?
Które się wyświetlają na desce, tak.
No, więc no tak gdzieś to kiedyś zauważyłem i pomyślałem sobie właśnie przy okazji, jak będę zmieniał, ukradnę, zrobię, zobaczę, jak to wyjdzie, wyszło zajebiście, tak na dobrą sprawę, nie?
Ukradnę.
Przy okazji całe podświetlenie, wszystkie ledy, które są wymienione, wszystko robiłem sam.
Mhm.
E, powiedzmy, że coś nie coś potrafię.
Coś nie coś potrafię.
Tak.
Coś nie coś potrafię.
Trochę poksipolu, trochę tam lutowania na zimno i...
No, lutowane transformatorówką, stary. Z zamkniętymi <laughs> oczami.
Kalafonia? Tak, pięć kilo poproszę.
Jaka kalafonia. Nawet fluksa nie było, co ty, stary, zwariowałeś? No. Działa?
Działa.
Świeci? Nie mruga?
Świeci.
Nic się nie wydarzyło złego.
Nie mruga. Nie ma dyskoteki już później.
Tak, tutaj też mamy zrobione.
Tak, to, to było widać, że nawet ambient light.
Yy, tak, dokładnie. Przycisk od składanych lustereczek jest troszkę w innym kolorze. Małą zapowiedź i małą rzecz zdradza to.
Mhm, że jest zmienione audio.
Yy, przy okazji ktoś kiedyś się ze mnie trochę nabijał, że yy, nie zrobiłem takiego, takiej podjebki, w sensie super sliperowego pomysłu yy, i zostawiłem, że jest logo Audio System.
Mhm. Mhm.
Yy, To tak sobie to wymyśliłem, no bo nie ma oryginalnej osłonki, jest wycięta i jest wstawiony tweeter po prostu bezpośrednio w to, nie?
No. Mhm. No.
Natomiast no, ktoś się ze mnie śmiał, trochę nabijał, a dwa dni później miał dokładnie tak samo, nie?
Ale powiem ci szczerze, że tak naprawdę wygląda to jak oryginał.
<laughs>
Zresztą, no,
Wiesz co, wydaje mi się, że robi to robotę, bo na przykład
robi to robotę, bo nawet tak szczerze kształt tej, tej maskownicy, która tu oryginalnie była bez głośników, pasuje elegancko.
pasuje elegancko, no. Na, musiałem tylko nożykiem troszkę powiększyć ten otwór, ale to dosłownie lekko, nie?
No. Mhm. No.
E, natomiast no, nawet na e, samochodach, gdzie dokładnie do, do, dokupujesz sobie za, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy jakieś audio, no są loga i nikt jakoś nie płacze i nie ubolewa nad tym, tak?
Mhm. No tak, czy masz Bose, czy masz Bang and Olufsen, czy nie wiem, Harman Kardon.
Dokładnie, w Astrze, w Astrze J możesz mieć Infinity System, który ma tutaj jebitne logo na dole i, i jest, nie ma z tym problemu.
Jakoś nikt nie robi z tym problemu. Wręcz niektórzy nawet się tym chwalą, nie?
Dokładnie, więc nie wiem, dlaczego miałoby to nie być. Także wygląda to całkiem, całkiem znośnie.
Nie gaj zegarów, bo tu jest jeszcze bardzo jedna ważna rzecz. Mianowicie oprócz tego, że podświetlenie i tak dalej, uu, to nas jeszcze interesuje tutaj przebieg. Mhm.
Yy, przebieg jest autentyk, yy, chociaż oczywiście no nie dotyczy się słupka, tak?
No.
Nie dotyczy się, nie dotyczy się kilku elementów zawieszenia.
Ale sam wóz. Mhm.
Czyli mamy silnik, mamy zawieszenie, yy, heble i no przednie fotele, a poza tym wszystko jest oryginał.
No heble wiadomo. Mhm.
Tak na dobrą sprawę.
Czyli trzysta siedemdziesiąt koła i Opel jeździ.
trzysta siedemdziesiąt koła, Opel jeździ, nie zardzewiał zbytnio.
Nie ma rdzy. Mhm.
Jest malutkie miejsce jedno na błotniku.
Mhm.
Trudno, no samochód ma osiemnaście lat, jest praktycznie pełno, pełnoletni.
Nikt raczej go stary nie wyłapie, nawet po nagraniu, jak będą nawet ludzie próbowali znaleźć, bo ja dopiero w mocnym świetle to na hali zauważyłem. I tak podnosiliśmy wóz, gdzie było na wysokości oczu, więc...
Dokładnie. Dokładnie, więc, więc jest, no niestety, chociaż stety, natomiast wygląda ten samochód, myślę, że całkiem rzeźko.
Mhm.
Poza tym wszystkie elementy są oryginalne, nie? Lakier nawet jest oryginalny, poza maską i dwoma zderzakami.
No to wiadomo, to są rzeczy takie, które się gdzieś tam...
Wiadomo, był robiony, robiona była polerka taka całkiem sensowna przez gościa, który ogarnia temat.
Mhm.
Potem jeszcze była mała korekta One Step.
No.
No i na wiosnę pewnie też jeszcze jednego zrobię, pewnie to będzie ostatni, bo już nie ma klaru.
Zwłaszcza maska, zwłaszcza maska po tym kocie.
Zwłaszcza maskę po tym kocie nieszczęsnym.
Mhm.
Natomiast no to tyle i tak naprawdę całość jest w stanie oryginalnym, nie?
No i spoko, stary. Jeszcze taki teraz mamy trochę inną, inną pozycję, inne światło, ale jak prezentuje się wóz, no prezentuje się ładnie.
Myślę, że nieźle.
Inaczej, przykuwa oko. Ludzie widzą, że to jest Opel, że to jest Astra, aczkolwiek może niektórzy czasami nie, jak są niezbyt kumaci, ale naprawdę z daleka przykuwa oko.
Wiesz co, ja nie chcę wyjść na gościa, który nie wiadomo czym jeździ, bo sorry, ja się oglądam za sensownymi samochodami.
Dobra, a który to jest rocznik?
dwa pięć.
Czyli pełnoletni zaraz.
No mówię właśnie, no prawie pełnoletni.
No. Mhm.
Ale nie chcę jakby nie wiadomo czego mówić, natomiast to widać, że ludzie się oglądają, jak jadę przez miasto.
Mhm.
E, nie każdy kuma, co to jest za samochód. On nie wygląda jakoś tuzinkowo.
No.
Myślę, że wygląda całkiem znośnie. E, tym bardziej, że też nie jest jakiś Wyposażony w spoilery z kosmosu i tak dalej, i tak dalej.
Masz smaczek w postaci dokładki z Maxtona, lotka O P C, ale
Wydaje, wydaje mi się, że taki styl O M plus jest tym, czego ten wóz potrzebuje.
ja bym tego nawet, ja bym to nawet nazwał, że to jest taki O M plus, ale taki clean look stary, bo tutaj tak, tak naprawdę nie masz żadnych chamskich oklein, ten karbon nie kontrastuje mocno, czyli on tak naprawdę w ciemności nam ginie, w ogóle go tu nie ma.
Tak.
Jest cały czarny.
Tak, a jeszcze możliwe, że będzie taki jak u ciebie.
Czyli ten w ogóle, którego nie widać z pięciu metrów.
Zobaczymy, przyjdzie czas, bo
Ale motyw, motyw z moim karbonem jest taki, że tak naprawdę dopiero jedna osoba yy, od razu powiedziała, że to jest coś malowanego bądź oklejanego, natomiast przynajmniej dziesięć osób, jak nie więcej stary, yy, upierało się ze mną, że to jest prawdziwy karbon, bo na początku im tak powiedziałem i każdy łykał jak pelikan.
<laughs>
Tak, a nawet wóz widać z tyłu, bo stoi za tobą, ale to przyjdzie na niego czas, tak.
przyjdzie na niego dzień. Dokładnie, więc no myślę, że nie ma tragedii. Myślę, że jako całokształt wygląda po prostu poprawnie, dobrze i cieszy oko.
Mhm. Jest tak, jak powinno być.
Jest tak, jak powinno być i wydaje mi się, że wbrew pozorom, mimo że wóz jest stary, technologia nie wiadomo jak słaba, nie ma jakichś rozwiązań w zawieszeniu, nie wiadomo jakich.
No dobra, stary, masz tablet lepiej wyposażony niż w nowych autach.
Dobra, to jest pół biedy, ale sam komfort i podróży, podróży tym samochodem, mimo że nie ma też nawet szpery, ale to przyjdzie ten dzień, to jeździ się tym znośnie.
No. Mhm. Przyszłość, przyszłość. Mhm.
Myślę, że jeszcze jest o czym opowiedzieć, tym bardziej, że chcieliśmy, żeby ten kanał był o samochodach niekonwencjonalnych, żebyśmy nie przerabiali większych wtrysków i większego turbo z innego Volkswagena do innego Volkswagena.
No jest. Tak. Tego samego co wszyscy. Tak.
I tak naprawdę tyle.
Gdzie tutaj bez hejtu, ale po prostu chcemy pokazać coś innego.
Dokładnie. Nie, nie, totalnie nie.
Coś, coś niszowego.
Każdy robi co chce. Ja nie mam z tym najmniejszego problemu.
Mhm.
Sam nawet niektóre samochody z grupy Waga obejrzę. Spoko.
Ja też.
Super. Fajnie, że przede wszystkim ludzie chcą, robią, interesują się tym, mają jakąś zajawkę i rozrywkę.
Mhm. Jednak tego jest dużo wszędzie pokazanego.
Jednak to jest po prostu na każdym kroku, zwłaszcza w naszej okolicy.
Tak.
Gdzie się nie ruszysz, jest wag, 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 wag.
Mhm. Widać nawet to po spotach legalnych, nielegalnych, zwał jak zwał, ale jest tego dużo.
Dokładnie, dokładnie. To samo na przykład z B M W, już nie mówię o, o różnych modelach.
Tak. No. No, także no, na tym chcemy się skupić, czyli pokazać, jak mi wyjdziesz z kadru, to ja pokażę, co chcemy pokazać.
Idę.
Właśnie coś takiego, coś, co jest y, rzadko spotykane na ulicach, a jest dość ciekawe. I jest naprawdę włożone w to.
I nie mówimy o tym Polo, co stoi z boku.
Tak, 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 tak.
<laughs>
I chcemy pokazać auto, które jest włożone naprawdę kupa pracy, czasami nawet worek pieniędzy albo i dwa, i które naprawdę nie są tak często spotykane na ulicy, tylko są po prostu jakąś rzadkością, nie?
Tak też myślę.
Tak, tak, to Renault piękne za tobą.
Co? Kończymy?
Mhm.
To Renault pięknie za mną. Ale jak to w ogóle jedzie, nie?
Tak.
W sensie jak grzmi z tyłu.
Ale stary, teraz na przykład w tym kadrze w ogóle nie widać, że to jest Renault i tak naprawdę gdybym się nie wysprzęglił, to moglibyśmy zrobić zagadkę, co za auto stoi w tle.
To nie było tego.
Ale w sumie można zrobić zagadkę. Jaki to jest dokładnie model?
Jaki to jest dokładnie model?
Tak.
Tak.
Dobra, no to tym pięknym akcentem kończymy.
Kończymy. Widzimy się w następnym odcineczku za jakiś czas.
Mhm.
Nie mamy żadnego planu na to, żadnej ramówki.
Tak, ogólnie wszystko jest spontan.
Totalny spontan, rozmawiamy tak jak się dzieje, tak sobie gadamy. E, Co głupszego to się wytnie albo się zostawi.
Albo się zostawi.
No. Proste. Dziękujemy.
See ya.
A już w następnym odcinku.
I zamykaj. Tak, w następnym odcinku. Także jeżeli jesteście ciekawi, a ja bym na waszym miejscu był, bo jest tu jeszcze bardzo dużo rzeczy do opowiedzenia, do pokazania o tym samochodzie, no to kurde, tylko czekać na następne wideo.
Nie powiemy tego, ale wiecie, co powinniście zrobić. Ja się trochę wstydzę.
Tak, sub, like, subscribe, leave a comment i tak dalej, i tak.